Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy anioł przemówił do niewiast, one pospiesznie oddaliły się od grobu z bojaźnią i wielką radością i biegły oznajmić to jego uczniom. A oto Jezus stanął przed nimi i rzekł: Witajcie. One zbliżyły się do Niego, objęły Go za nogi i oddały Mu pokłon. A Jezus rzekł do nich: Nie bójcie się. Idźcie i oznajmijcie moim braciom, niech idą do Galilei, tam mnie zobaczą. Gdy one były w drodze, niektórzy ze straży przyszli do miasta i powiadomili arcykapłanów o wszystkim, co zaszło. Ci zebrali się ze starszymi, a po naradzie dali żołnierzom sporo pieniędzy i rzekli: Rozpowiadajcie tak. Jego uczniowie przyszli w nocy i wykradli go, gdyśmy spali. A gdyby to doszło do uszu namiestnika, my z nim pomówimy i wybawimy was z kłopotu. Oni zaś wzięli pieniądze i uczynili, jak ich pouczono. I tak rozniosła się ta pogłoska między Żydami i trwa aż do dnia dzisiejszego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Moi drodzy, dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam dwie możliwe postawy wobec zmartwychwstania. Faryzeusze, którzy jeszcze przed męką i śmiercią Pana Jezusa byli zamknięci w sercach swoich na to, że On może być prawdziwie Bożym Synem i prawdziwym Mesjaszem, trwają w swoim zamknięciu. I kiedy okazuje się, że Chrystus zmartwychwstał, oni dalej próbują uczynić wszystko, aby ten fakt nie wpłynął na ich życie, a poprzez nich na życie całej wspólnoty Izraela. Gotowi są do tego, by zapłacić za kłamstwo. I płacą za kłamstwo, które roznosi się, aby tylko usprawiedliwić swoje postępowanie i swoje zamknięte serce.
Ale to nie jest jedyna postawa. Drugą postawę w dzisiejszej Ewangelii przedstawiają nam niewiasty, które przyszły do grobu i które niemalże natychmiast uwierzyły słowu anioła. Anioł przemówił, a one pospiesznie oddaliły się z bojaźnią i wielką radością i biegły oznajmić to jego uczniom. Bo dla nich, które uwierzyły, radość zmartwychwstania, radość pustego grobu to prawda, której nie mogły zatrzymać tylko dla siebie. One od razu poczuły wezwanie do tego, aby tą prawdą podzielić się z innymi, zwłaszcza z uczniami, przyjaciółmi Jezusa, którzy być może gdzieś tam siedzieli w dalszym ciągu pozbawieni nadziei i wiary po zdruzgotaniu ich w Wielki Piątek śmiercią Pana Jezusa. Więc idą, biegną zwiastunki dobrej nowiny do tych, którzy potrzebują tę nowinę usłyszeć. I w drodze spotykają samego Jezusa, zmartwychwstałego Pana. Ten przemawia do nich, pozwala nacieszyć się swoim widokiem, pozwala nacieszyć się spotkaniem i wydaje prostą, konkretną dyspozycję: a moim braciom powiedzcie, niech idą do Galilei, tam mnie zobaczą. Wiemy, że poszli. Wiemy, że ponieważ oczekiwali tak naprawdę gdzieś przygotowani przez Jezusa na wieść o zmartwychwstaniu, poszli i spotkali Go. I znowu z tego spotkania zrodziło się ich świadectwo. Dzisiejsze czytanie z Dziejów Apostolskich to tak naprawdę opis jednej z kilku katechez, które wygłasza święty Piotr czy inni apostołowie do ludu. Kiedy staje i wypowiada historię najważniejszą na świecie o Bogu, który stał się człowiekiem, który przeżył swoje ziemskie życie, który pozwolił się ukrzyżować i który zmartwychwstał. I mówi bardzo proste zdanie, które kończy tą jego katechezę. Tego właśnie Jezusa wskrzesił Bóg, a my wszyscy jesteśmy tego świadkami. A my wszyscy jesteśmy tego świadkami. Moi drodzy, przeżyliśmy całe Triduum Paschalne. Byliśmy świadkami Wielkiego Czwartku, Wielkiego Piątku i wreszcie świadkami Wigilii Paschalnej. I dzisiaj stajemy wobec siebie nawzajem po to, aby uświadomić sobie, że mamy być świadkami zmartwychwstałego Chrystusa. Tak jak świadkami zmartwychwstałego były dla pozbawionych nadziei uczniów kobiety. Tak jak apostołowie po zesłaniu Ducha Świętego stali się świadkami zmartwychwstałego dla narodów.
Bo ci, którzy doświadczyli prawdy o pustym grobie, ci, którzy prawdziwie spotkali zmartwychwstałego Pana, oni czują w sobie wezwanie, ponaglenie do tego, aby tę radość i płynącą z tej radości nadzieję nieść tym, którzy tego potrzebują. A nasz świat, nasz czas potrzebuje dzisiaj tej nadziei chyba jak nigdy wcześniej. Chrystus zmartwychwstał, a my jesteśmy świadkami tego. Może nie tak jak apostołowie, nie wprost, nie poprzez spotkanie, nie poprzez wkładanie palców w ręce i w bok, może nie poprzez to spojrzenie, którego doświadcza Piotr, gdy Chrystus przebacza mu zaparcie się, ale jednak jesteśmy świadkami. To nasze świadectwo jest dzisiaj, to bycie świadkiem buduje się tak samo jak nasze przyjmowanie Komunii Świętej na sposób duchowy. Niby nie jestem tutaj w Kościele, niby nie mogę przyjąć fizycznie ciała Chrystusa, a przecież Chrystus przychodzi do mnie ten sam. Tak samo w duchu jestem świadkiem pustego grobu. Mogę być świadkiem pustego grobu. Tak jakbym stał tam z kobietami i spotkał anioła. Tak jakbym wbiegł tam ze świętym Piotrem i ze świętym Janem i zobaczył porzucone płótno i chustę. Mogę być świadkiem pustego grobu dla każdego człowieka, którego spotykam. Mogę być świadkiem pustego grobu najpierw dla siebie samego, aby w sobie zbudować wiarę, nadzieję i miłość płynącą z faktu zmartwychwstania, by tą zbudowaną wiarą, nadzieją i miłością podzielić się z żoną, mężem, dziećmi, krewnymi, bliskimi i innymi, których przyjdzie mi spotkać. Moi drodzy, Chrystus prawdziwie zmartwychwstał. Bądźmy świadkami tego w świecie. Amen.
Bóg zapłać.